No, cieszymy się niezmiernie. Był to dla nas bardzo ważny mecz i bardzo chcieliśmy zdobyć te 3 punkty przed meczem z dotychczasowym liderem w następnej kolejce, czyli z Chojnicami. Więc zagramy na spokoju, nic nas tak naprawdę nie będzie ograniczało. My swoje w tej lidze zrobiliśmy, tak? Zaczynaliśmy, wiemy, z jakiego poziomu zaczynaliśmy. Naprawdę się bardzo cieszymy, cieszę się, że ten zespół się rozwija. I ten dzisiejszy mecz, ciężki mecz pokazał, że stajemy się już naprawdę zespołem, który potrafi walczyć do końca, potrafi przede wszystkim grać do końca, bo cały mecz praktycznie goniliśmy wynik, ale końcówka była, no, ogólnie druga połowa była w naszym wykonaniu no, bardzo dobra. Pomimo no, do pewnego momentu świetnej postawy w bramce Radka Janukiewicza, no, udało nam się w końcu skruszyć ten mur. Przypomniał mi się mecz od razu z tamtej rundy, z tamtego sezonu, przepraszam, gdzie też waliliśmy głową w mur, tak naprawdę w bramkarza i przegraliśmy ten mecz, więc ja się bardzo cieszę, wygraliśmy mecz. Wydaje mi się, że chyba zasłużenie. Ja się cieszę, że ci zawodnicy, którzy są praktycznie wszyscy z naszego regionu, bo nawet Szymek czy Kamil są z Sierakowic, czyli też można powiedzieć rzut kamieniem, wzięli odpowiedzialność na swoje barki. Nie mamy zawodników od wielu lat pierwszy raz zagranicznych, gdzie może gdzieś tam w podświadomości ci nasi zawodnicy miejscowi jakby zrzucali na nich tą odpowiedzialność. A teraz to jest zespół, widać to chyba, tak, że walczą jeden za drugiego, nawet jeśli są słabsze momenty, to się nie poddają i to jest dla mnie najważniejsze, że stworzyli zespół, ale przede wszystkim też, że się rozwijają i gramy coraz więcej futsalu.
No ja uważam, że przyczyną to najpierw nie słaba realizacja sytuacji bramkowych, bo mieliśmy dużo sytuacji sam na sam z bramkarzem, 2 na 1, 3 na 1, 3 na 2. Nie potrafiliśmy to wykorzystać i to się zemściło się w końcówce. Natomiast traciliśmy w bardzo prosty sposób bramki. I oczywiście, że zabrakło sił na drugą część drugiej połowy, to było widać, bo kilka zawodników nie trenowało przez tydzień i to wyszło w końcówce meczu. Zabrakło, jeszcze raz powtarzam się, zabrakło sił w jakichś sytuacjach decydujących, w których trzeba było albo zablokować strzał, albo dograć w obronie i te czynniki mieli Mieli wpływ na wynik ostateczny.
No myślę, że pierwsza połowa na pewno nie była taka, jak sobie życzyliśmy. Gdzieś mało tych sytuacji kreowaliśmy. Nie realizowaliśmy tych założeń, co sobie w szatni nam trener nakreślił. Jednak w przerwie to w szatni sobie pogadaliśmy parę takich też mocniejszych słów, żebyśmy z większą wiarą podchodzili w tym meczu do strzałów, do kreowania akcji. No i to gdzieś pod koniec meczu przyniosło skutek, bo myślę, że druga połowa to całkowita dominacja nasza, bo mnóstwo tej sytuacji wykreowaliśmy. Radek w bramce się świetnie spisywał, no ale gdzieś pod koniec w końcu tą szalę na swoją stronę przychyliliśmy. No myślę, że zespół ze Szczecina gdzieś tak od 31 minuty faktycznie gdzieś dało się zauważyć, że opada z tych sił. My cały czas wysoko ich staraliśmy się presować i z tego też się brały sytuacje, bo gdzieś w końcówce mieliśmy też multum, ten wynik mógł być jeszcze wyższy. Co prawda Szczecin miał jakieś też kontry swoje, mogli się lepiej zachować, ale summa summarum to my wychodzimy zwycięsko.